No i teraz Włosi. To potwierdzenie tych, którzy strzelali bramki w tym spotkaniu. Balotelli i co? I trzy? Nie. A jednak niewiele brakowało. Choć mamy, proszę Państwa, rzut karny.
Rzut karny.
No, pogubili się Japończycy.
No świetny początek, początek tej drugiej połowy.
Żółta kartka dla oglądanego Hasebe, a jeśli chodzi o żółte kartki, to w tej pierwszej połowie ten, ta kartka dla De Rossiego była drugą kartką, a więc z Brazylią nie zagra.
Tak, to będzie duża strata dla reprezentacji Włoch.
Kapitan reprezentacji też nie zagra w następnym meczu z Meksykiem. No i przed szansą Balotelli na to, żeby Włosi prowadzili w tym spotkaniu w pięćdziesiątej drugiej minucie. Czy jak Honda, który pokonał Buffona, teraz Balotelli pokona Kawashimiego. Zobaczmy. Na raty, ale bezbłędnie. pięćdziesiąta dokładnie druga minuta meczu. dwa do jednego. E, przepraszam. E, <laughs> chciałem nie, już bramkę Uchidy trzeba doliczyć, bo było dwa do dwóch, czyli trzy do dwóch dla Włoch.
Tak, w siedem minut zdobyli dwie bramki, wyszli na prowadzenie. Naprawdę świetny początek tej drugiej połowy reprezentacji Włoch. No i bardzo pewnie tutaj się zachował Balotelli przy tym rzucie karnym.
To jego jedenasty gol w reprezentacji.
No ale trzeba przyznać, że obydwie te jedenastki takie, no można powiedzieć, dyskusyjne.
Dyskusyjne, prawda? Co najmniej dyskusyjne, bo, bo jakby, jakby sędzia nie podyktował tych dwóch jedenastek, nie mielibyśmy tutaj żadnych wątpliwości ani
Tak. Dokładnie.